Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Defa. Dzisiaj, moi drodzy, widzimy się w kolejnym drafcie na moim kanale. Tym razem powiem wam, że kolejna drużyna Team of the Season właśnie wyszła, przez co tych zawodników Team of the Season jest coraz więcej do trafienia. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie kolejny drafcik. Mam nadzieję, że tutaj jak najwięcej zawodników, których zbierzemy w składzie, będzie jak najwięcej w kolorze niebieskim. Tak zróbmy, mam nadzieję, że tutaj będzie po prostu świetny draft ułożony przeze mnie. Także zaczynamy, trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że tutaj naprawdę będzie dobry, dobry skład do grania. Okej, przydam informację, zobaczmy, jakie są tutaj dostępne. 4-1, 4-1, 4-3-3, 3-4-2-1, 5-2-2-1, 4-3-2-1. To jest moja ulubiona formacja, więc wezmę ją w tym momencie. Spójrzmy na kapitanów, mam nadzieję, że tutaj będzie jakiś zawodnik Team of the Year. Na początek nie ma, ale jest Zlatan Ibrahimowicz w wersji niebieskiej. Także jak najbardziej będzie pasował. Prawe skrzydełko, zobaczmy, kto na tej pozycji jest, tu Leo Messi w wersji 98. Coś pięknego. Jak na lewym skrzydle dacie jeszcze Cristiano, to będzie naprawdę super, albo jest Cristiano Ronaldo 98, no pierwsze trzy wybory. Naprawdę ciężko tutaj liczyć na lepsze. Spójrzmy na środek pomocy, jakby tutaj był jakiś zawodnik Team of the Year, byłoby naprawdę spoko. Jest tutaj Team of the Season, który nam się kompletnie nie przyda, więc no niestety weźmy go pod overall. Nainggolan, Kante oraz Bonaventura. Chyba to jedyni zawodnicy, którzy tutaj cokolwiek nam dadzą, ale ja tu pójdę chyba w overall i wezmę Nainggolana na tą pomoc. Tutaj wybór jest bardzo prosty. Toni Kroos właśnie pod Cristiano Ronaldo będzie pasował jak ulał. Środek obrony pomarańczowy albo Ramos Team of the Year by się przydał. Niestety nikogo takiego nie ma tutaj, ale jest Ruiz 8-2. Mattia, Serbi, Toprak, Smalling oraz Bender. No tak średniawo bym powiedział. Tutaj jedynie chyba Mattia mogę wziąć, chyba że wezmę po prostu Smallinga i będę liczył na to, że tutaj jakaś ciekawa karta jeszcze wyleci. I tutaj mamy Hugo Llorisa wersja 94. Ja go biorę po prostu w ciemno do składu. Spójrzmy na lewą obronę, przydałby się tutaj Marcelo w wersji Team of the Year. Jest Marcelo, ale wersja 87. I tak jest naprawdę bardzo, bardzo fajny draft póki co. Spójrzcie na overall zespołu po tych wszystkich wyborach, które teraz były. 91 oceny ogólnej. Coś czuję, że tutaj może być naprawdę świetny draft teraz. Angel Di Maria, tego Paul Pogba, wersja 91. Moi drodzy, coś naprawdę świetnego tu zaczyna się układać. No, overall zespołu wskoczył w tym momencie na 92. Spójrzmy na kolejnych zawodników. Jest tu Mane, jest tu Glik i Verratti. Ja tu pójdę chyba w Verrattiego, bo i tak żaden z tych zawodników nam tu nie będzie pasować po prostu. Tutaj mamy bardzo ciężki wybór. Ja tutaj pójdę jednak w overall mniejszy, przez to, że wezmę tutaj Mkhitarjana, nie Williana, przez to, że Mkhitaryan będzie miał dobre połączenie z Ibrahimowiczem i Pogbą. No teraz pójdę w Bainesa i dam go na prawą obronę najwyżej, bo tutaj no niestety w tym momencie ten draft troszkę się skomplikował. Liczyłem, że tutaj overall zespołu będzie troszkę wyższy, już w tym momencie spadł na 89. Może jakoś będzie to dało się jeszcze podreperować. Na ten moment no niestety spadam overall i jest to 89. Ja to wszystko jakoś pokładam, mam nadzieję, że tutaj jeszcze coś ciekawego uda się wykręcić. Okej, moi drodzy, na ten moment mamy tu genialną hybrydę Manchester United oraz Real Madrid, czyli można powiedzieć, że finału Ligi Europy oraz Ligi Mistrzów. Zobaczcie na ten skład. Mamy tutaj Ibrahimowicza, jest Mkhitaryan, jest Pogba w wersji 91, jest Smalling, mamy tu czterech zawodników z Manchester United, trzech zawodników z Real Madrid, do tego jest tu Filipe Luis, Ruiz, Baines oraz Lloris w wersji 94, czyli Team of the Season. Brakuje mi 8 zgrania do tego, żeby ten skład był 190 na ten moment ławka rezerwowych jest po prostu przekozacka. Zaczynamy i mam nadzieję, że ten draft okaże się tak dobry, jak po prostu wygląda. Na sam początek trafiam tutaj Polaka, zobaczcie na jego skład, 89 oceny ogólnej, 87 zgrania, malutki DJ to jest jego nick, do tego Edo Miko to jest nazwa jego zespołu. Gdybym miał tego Ramosa w składzie i na przykład tego DHE, to mój draft byłby chyba tak 191, 192, tak mi się wydaje. Ale na ten moment niestety mamy 90 i brakuje mi po prostu zgrania. Zaczynamy i mam nadzieję, że tutaj uda mi się wygrać z kolegą, który ma herb Legii Warszawa. Ładnie Filipe Luis dośrodkowanie pole karne, jest tu Ronaldo, uderza z główki, Ibrahimowicz i nie trafia. Brakło niewiele, ale tu chyba jeszcze rzut rożny powinien być, tak mi się wydaje. Ibrahimowicz kręcona piłka, uderzenia, ależ piękna akcja w naszym wykonaniu. Marcelo na środkowym pomocniku jest po prostu genialny, 1-0. Ibrahimowicz strzelcem bramki. Uuu, 1-1, pierwszy strzał celny, tak można powiedzieć. I mamy pierwszą bramkę w wykonaniu mojego przeciwnika. Paul Pogba w polu karnym, uderzenie i czy to będzie gol? No nie, naprawdę dobij to w końcu, stary, strzelaj! Tak jest! Jakimś fartem udało się to na szczęście wykończyć Paul Pogba. I w sumie standardowo możemy zrobić jego cieszynkę i 2-1, strzelamy bramkę. Zaraz po tym, jak on strzelił bramkę na remis. I o to chodzi w sumie. Okej, moi drodzy, mamy zakończenie pierwszej połowy, wynik 2-1 póki co dla mnie po bramkach bodajże Ibrahimowicza i Paula Pogby. Także póki co Manchester United wyprowadza nas na prowadzenie. Ale to zrobił Cristiano, uderz to na bramkę, no i słupek znowu, ile ma szczęścia w tym meczu, to to jest po prostu niepojęte, naprawdę. Tutaj mogłem co najmniej 4-1 prowadzić. Pogba może jakiś dystans, uderzenie na bramkę i to jest gol! Piękny strzał z dystansu 3-1, druga bramka Paula Pogby. No i w dalszym ciągu to jedynie Manchester United strzela bramki tutaj. Jak ja nienawidzę takich bramek z niczego praktycznie, przecież to nie była akcja żadna. Tu się odbiło, tam się odbiło i spadło i strzeliło. Okej, moi drodzy, kończymy to spotkanie wynikiem 3-2. Mamy pierwszą rundę zdobytą tym składem i póki co sam Manchester United strzela bramki, co mnie troszkę szokuje, bo myślałem, że tutaj no Ronaldo oraz Marcelo i Kroos będą tak hasać po skrzydełkach, ale póki co to jedynie oni asystują przy bramkach Paula Pogby i Ibrahimowicza, co mnie cieszy. Jak naprawdę uwielbiam lato, tak teraz po prostu przy nagrywaniu filmików to jest coś naprawdę chorego. Ja jestem cały mokry, a coś czuję, że do końca tego draftu będę musiał co najmniej jeden prysznic wziąć. W tym momencie świeca jak plastik, a to jest mój kolejny przeciwnik. Mamy tu Ronaldo, Messiego oraz Neymara. Na ataku jest tu Modric, jest tu Ozil, Asamoah, skład spoko, 92 oceny ogólnej, to znaczy 92 oceny, zgrania 82 i skład wygląda ciekawie. Mam nadzieję, że tutaj po raz kolejny uda nam się zdobyć więcej bramek niż mój przeciwnik.
Ale piękna akcja teraz w naszym wykonaniu, Leighton Baines. Czy tutaj będzie ktoś ciekawy do zagrania do niego piłki? Zrobimy tak, pyk, dośrodkowanie pole karne, nie ma, Ibra dobija piłkę i mamy 1-0. I po raz kolejny to Manchester United strzela bramkę. Co mnie naprawdę cieszy, no powiem wam, że nie spodziewałem się, że United w tym meczu będzie kierować wynik. No bo do tej pory 4 bramki, 4 bramki United, 2 pola i 2 Ibry. Teraz długa piłka na Cristiano, zobaczcie, ile tu jest miejsca, o Jezu, to musi być gol, to musi być po prostu bramka na 2-0, podanie Ibra, musisz strzelić, no co? Jak do cholery tutaj, czemu on zbiegał na bramkarza, czemu on nie zbiegał na szerokość, żeby rozciągnąć tą pieprzoną bramkę? Znaczy nie bramkę, żeby rozciągnąć szerokość gry bramkarza. Co zrobił tutaj Ibrahimowicz? Przecież to powinno być bramka na 2-0. Wiecie, jak to mówią, niewykorzystane okazje się mszczą i właśnie tutaj macie piękny przykład tego, co się stało w tym meczu. Ładnie, Cristiano. Teraz na dłuższy słupek jest tu Ibra z główki, musisz, stary, tak jest! 2-1 i po raz kolejny Zlatan Ibrahimowicz w tym meczu. Strzela bramkę, ale akcja no po prostu świetna. Okej, moi drodzy, wynik 2-1 ostatecznie decyduje o tym, że wylądowaliśmy w półfinale i mam nadzieję, że półfinał będzie tak samo owocny w bramki, jak i te pierwsze dwa mecze. 3 bramki w drugiej rundzie, naprawdę super. Póki co w dalszym ciągu jedynie Manchester United strzela bramki. Ruszamy do półfinału. Okej, moi drodzy, skład mojego przeciwnika w półfinale i to jest po raz kolejny Polak i skład 190. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Sanchez na napastniku, Azar jako lewy skrzydłowy, później mamy Williana, jest De Bruyne, Oscar, jeszcze Chelsea. Do tego jest Kante, Ferdinand i Ramos na środku obrony. Powiem wam, że naprawdę kozak skład. I tutaj wydaje mi się, że naprawdę będzie ciężko o to, żeby awansować do finału, ale zepniemy dupę i może się uda. Ładnie, Mkhitaryan, czysta pozycja, uderz po dłuższym słupku, uderzenie, nie ma gola. Ale to chyba jeszcze nie koniec, może jeszcze z tego coś się uda wyciągnąć. Piękne przyjęcie Cristiano Ronaldo, naprawdę genialne. Okej. Ibra, zakręć tą piłeczkę teraz, nie ma, zgraj tą piłkę. Tak jest, Cristiano Ronaldo, doliczony czas pierwszej połowy, mamy 1-0, pięknie, moi drodzy, wychodzimy na prowadzenie jeszcze przed zakończeniem pierwszej połowy. No to niezłe jaja, naprawdę. Co kompletnie nie zmienia faktu, że po raz kolejny mój przeciwnik gra tak, że strzela raz w bramkę i strzela z tego gola, jeszcze takiego, no świetnie. Cristiano Ronaldo po dłuższym słupku, uderz to i nie ma! Dlaczego on tak słabo przyjął tą piłkę teraz? To ja nie wiem, przecież to jest Ronaldo wersja 98. Jak on tak słabo mógł to przyjąć? Ładnie. Pyk, Leo Messi, musisz to uderzyć, uderzenie na bramkę Messiego, prawa noga. Ja nie wierzę. Jak tutaj ja marnuję setki, tutaj ja nie mam pytań. Po pierwszych 90 minutach tak wyglądają statystyki.
Tak jest Ibrahimowicz! 2-1, 105 minuta, po raz kolejny czas doliczony. Ibrahimowicz, król Manchesteru w tym momencie strzela bramkę, pięknie. Teraz tylko, żeby to doholować. Musimy zrobić zmianę w środku pola, no bo tutaj po prostu wszyscy umierają. O, żeż p***. Rzuty karne, a jak pewnie każdy z was wie, nie jestem specjalistą rzutów karnych, więc nie zdziwię się, jak po tych jedenastkach nasz draft, nasz świetny draft po prostu się zakończy. Tyle setek, co zmarnowałem w tym meczu, to jest po prostu niepojęte. Messi vs Messi, no ładnie. <laughs> Jezu, skąd ja to wiedziałem, ej. Jest, siedzi. Siedzi, piękne okno. Siedzi Ibra, jak teraz nie wyciągnę, to te jedenastki niestety będą przegrane przeze mnie. Muszę wyciągnąć, żeby ten mecz się nie zakończył. Moja przegrano wyciągnął to przecież! Rzuciłem się idealną stronę i aparat mi leci. Mać! Wyczułem to, on to miał na palcach! Kurwa. Wszystko leci w dół. Softbox leci, kurwa, aparat leci, kamerka leci, zajebiście. Potrzebuję praktyki co do rzutów karnych. Piszcie w komentarzu, kto jest chętny do tego, żeby nauczyć mnie strzelać te p***ne jedenastki, nie? Zawsze, jak są jedenastki, zawsze przegrywam. Ja nie pamiętam, kiedy ja wygrałem jedenastki. What the fuck, to jest tragiczne. Zapraszam do łapkowania, Rage był, kamerka prawie poleciała, softbox poleciał, pady poleciał, wszystko. Zapraszam do łapkowania. Napiszcie w komentarzu, jak się strzela te pieprzone jedenastki, bo za cholerę nie umiem. Trzymajcie się, papa, cześć. Idę się wykąpać, bo jest tutaj tak gorąco, że zaraz nie dość, że jestem wkurzony, spocony, to jeszcze głodny. Tragedia.